Sieman...
Siemaneczko!
Siemanko, nie wiem jak mnie widać i słychać. O, widać. Mieliśmy awarię ciągnika. O, tak jak widzicie, skiprowała mi się beczka. Zaraz pokażę czemu. Mam nadzieję, że widać. O, na szczęście nic nie pękło. Beczka cała. O, proszę bardzo. Jechałem stamtąd. Dojechałem dotąd. Mało zabrakło. Mamy już w miarę ciemno, nie wiem czy będzie widać. Tu mi się zerwała śruba. O, proszę bardzo. O. Tak jak widać, zerwało ścięgła i tu to, o tu, o stąd to pękło. Także jutro będziemy rozbierać, spawać. O, proszę bardzo. Może stąd będzie trochę lepiej widać. Po prostu zerwało mi się cięgło. O. Ale na szczęście nic poważnego. Tu wyrwało. Niestety mała śrubka była. Nie wiem czemu tam została. Tu mamy mocną, także ta wytrzymała. Miałem pół beczki, wodę prawie wybrałem. Resztę spuścimy. No proszę bardzo. O. Beczka na bok i będziemy zjeżdżać.
Czemu spuszczę?
Żeby ciągnikiem zjechać i beczkę rozpiąć. Mam nadzieję, że widać. Tutaj o, zostało pospawane. Proszę bardzo. Tutaj akurat zobaczyliśmy, że będzie trzeba pospawać, bo jabłko wypada. Także w najbliższym czasie będzie trzeba te cięgło robić. Ale na dzień dzisiejszy akurat mamy tu pospawane. Zaraz cięgło zamontujemy. Tutaj leży. Akurat tu mój zestaw kluczy. Tak jak widać.
I lecimy z robotą. Tutaj zakupiłem o, śruby osiem ósmych. Dwie sztuki. Od razu to wymienię, bo ta jest pięć ósmych. Chociaż też pewnie już jest wyrobiona, także od razu będzie do wymiany. No i do nowego cięgła idzie nowa śrubka. Także teraz w dół, cięgło i zaczynamy składać. Ciągnik złożony, nowe śruby dane, cięgła zamontowane, tak jak widać. Także jeśli Wam się materiał podoba, chcecie więcej takich odcinków, jeśli coś tam naprawiam, robię, zostawcie suba, dajcie łapkę, komentarze. No i widzimy się w następnym odcinku. Hejka.